Cześć, siemanko. Z tej strony generał Pączek. Ostatni odcinek skończyliśmy na tym, że znalazłem diamenty. I niestety tych diamentów są 4. Więc nie mogę wykonać mojego planu. Niestety. Ale nie mogę ich wykopać, bo mam kamienny kilof, a te diamenty da się wykopać tylko żelaznym. Więc muszę... I creeper. Więc muszę się cofnąć tam do góry, zrobić sobie żelazny kilof i wykopać diamenty. Więc widzimy się... W sumie nie wiem, co chciałem powiedzieć.
A few moments later.
I chciałem zrobić walkę z creeperem, ale creeper wysadził łóżko. Więc... Ale spoko. I w dzisiejszym odcinku będziemy budować sobie domek. Jak ostatni raz sprawdzałem komentarze, to nie widziałem żadnych linków do domków. Więc zbuduję swój własny domek. No, także zaczynamy budować domek. Myślę, że ten domek przeważnie będzie z drewna. Napiszcie, czy mam zrobić piwnicę, czy nie mam zrobić piwnicy. To już będzie zależało od was. Zacznę budować. No i coś poszło nie tak. I tu coś się pomyliłem, bo zrobiłem ten o jedno wyżej. Możecie napisać, czy mam zrobić drugie piętro, czy nie mam robić drugiego piętra. No i tak jak już mówiłem, możecie napisać, czy zrobić piwnicę, czy też jej nie robić. No i wyskoczyła mi reklama.
I możecie też napisać, bo nie spytałem się was w pierwszym odcinku, czy ta seria ma się kończyć, jeśli pokonam Withera i Smoka, czy po prostu mam grać ciągle. Tak, no. Po prostu ciągle. Że nawet jak zabiję Smoka, to będę grał dalej. Mogę tak zrobić, ale no nie muszę. Znaczy zrobię tak, jeśli piszecie w komentarzu, że mam tak zrobić. I to będzie bardzo długa seria na moim kanale. A gdzie był ten? O, tu był krew. No ja. I myślę, że dzisiaj mi się uda cały żelazny secik zrobić. Bo czemu by nie? A te diamenty wykopię tam poza odcinkiem. Bo myślę, że mi się nie opłaca ten. Teraz schodzić do podziemi i potem znowu wejść do góry. Po prostu wykopię to poza odcinkiem. No i jest git. Teraz muszę jeszcze piasek tylko znaleźć, żeby... O, nawet trzcinę cukrową mi się udało znaleźć. A trzcina cukrowa będzie mi potrzebna do enchantingu. No chyba tylko do enchantingu. Bo z trzciny cukrowej można zrobić cukier, ale z cukru można tylko ciasto zrobić. A ja nie lubię robić ciasta w Minecrafcie. Bo po pierwsze słabo karmi to ciasto, a po drugie trzeba mieć 3 wiaderka mleka, 3 pszenice, jedno jajko i 2 cukry. No i zrobię sobie całą żelazną zbroję. Bo czemu by nie? No ale nie mam rzeczy, znaczy miejsca. O nie! Jaki fail. Nie mam teraz żelaza, żeby zrobić sobie kilof żelazny i żeby wykopać tamte diamenty. Smuteczek.
Ale już myślałem, że nie ma miejsca. Mięska. Ale jednak mam, więc jest dobrze. No i nie ma sprawy. Fajnie by było, gdybym znalazł jakąś wioskę. Możecie napisać w komentarzach, jeśli skończę w ogóle w tym odcinku domek, możecie napisać w komentarzach, jak się podoba wam mój domek. Ja ogólnie buduję, jak buduję domek, to robię ten. Zamiast szkła to robię szyby, bo to tak według mnie fajnie, lepiej wygląda. Dobra, szyby zrobione. No, w sumie chciałbym zrobić dach, ale nie wiem, czy zrobić dach, bo nie wiem, czy będziecie chcieli, żebym zrobił dwupiętrowy domek, czy nie. Więc w tym odcinku raczej dachu nie będzie, bo nie znam waszej decyzji. Jak napiszecie w komentarzu hashtag kartka, to przypnę wam serduszko. No. Dobra. To jadę się przespać, zrobię jeszcze tu jakąś... No i szkielet. I creeper. Nie chciałbym bardzo. I zombiak jeszcze, tak, tak. Idź. Ło, szkielet mi pomógł, ale mi przeszkodził też w sumie. No, zepchnij mnie, tak. Idź. Spać. Więc tak jak mówiłem, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję. Hashtag kartka w komentarzach, to przypnę wam serduszko.
No, także muszę zrobić najpierw łopatę, bo nie mam. Myślę, że kamienną, bo nie będę żelaza zużywał. Ja nie na łopatę. Bez sensu by to było. Nie mam już miejsca za bardzo, więc to szkło wyrzucę. Co ja miałem zrobić? Aha, ścieżkę. Dobra, już pamiętam. Myślę, że mi się uda. Nie wiem, tu zrobię... Nie, to nie ten przyrząd. Dobra. <clears throat> Może jakiś tu żwir położę. Żeby to jakoś lepiej wyglądało. Jeszcze stone bricki bym potrzebował. No, widzimy się, jak to się przepali.
A few moments later.
Tego wejścia. Tu ogólnie podłogę już skończyłem, bo zapomniałem uzupełnić. Tak, w tej przerwie to ten uzupełniłem. Nie wiem, myślę, że jakieś kwiatki tu dam. Nie wiem, możecie napisać, czy wy robicie, raczej nie robicie, ale możecie napisać, czy wy robicie przed domkiem jakieś takie dziwne ustroje. Bo ja nie za bardzo. No i myślę, że jest dobrze. Więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się jutro, bo robię daily. I na razie.